Jeśli chodzi o te samce, to tu mam przedział, w którym były lotowane roczne samice z klasycznego wdowieństwa. Tu nawet jest ten sześć osiem pięćdziesiąt osiem jego cela. Chodzi o to, że w przyszłym roku chcę powrócić do lotowania mm, samczykami, czyli zmianę, czyli chcę tu wprowadzić w tym gołębniku totalne wdowieństwo. Także na mojej hodowli ma taka zmiana, że właśnie roczne chcę lotować z totalnego wdowieństwa, a bezsensem jest lotowanie jakby czterolatków, które nie leciały przez trzy sezony. Wolę przeznaczyć do lotowania roczniaki, dlatego wszystkie samczyki, które tutaj zajmowały te cele, one tu po kolei, tu po kolei mają te cele. No, jak koledzy będą chętni, są po prostu do nabycia, bo na ich miejsce wprowadzę sobie roczne samce. Także zmiana w mojej hodowli, troszkę zmiana metody planuję właśnie na, na totalne wdowieństwo rocznych. Także tutaj w ten sposób chcę to tu to pozmieniać, dlatego, dlatego te, te samczyki po kolei tu, tu z tych moich no, fajnych gołębi, to są siedemnaste, osiemnaste roczniki, a są do nabycia. Tu miał cele płowy, on jest szesnasty rocznik, to już w ogóle pięć lat nielotowany by był, znaczy e, dopiero jako pięciolatek, no to, to kompletnie nie ma sensu takimi e, starymi gołębiami ruszać e, do lotowania. Tu dziewięć siedem czternaście to jest ten imbred na szaleńca. pięć jeden dwadzieścia to też siedemnasty rocznik. Także no tu są te samczyki, co są tam w wolierce i one tu tam e, no, będą zostawione, także nie będę ich, nie będę ich e, chcę tu właśnie włożyć roczne samce i roczne samice na ten gołębnik. No i tu gdzieś dwadzieścia pięć e, parek będzie, więc pięćdziesiąt gołębi do lotowania. Zostało mi po lotach sto dwadzieścia młodych, także tak samo e, duża część tych młodych także będzie, e, jest dostępna dla kolegów, ponieważ no tutaj mi się ich zmieści, nie wiem, tu jest dwadzieścia, trzydzieści cel, no to jakby już wszystkie cele zająć, a wiadomo, że to jest nierealne, no to tu sześćdziesiąt, sześćdziesiąt gołębi, wiadomo, sześćdziesiąt nie wejdzie, pięćdziesiąt gołębi trzeba liczyć, że może tutaj znaleźć swoje miejsce.
No, tu są takie brat szaleńca, trzej bracia szaleńca tu są, ale to mówię, zamiast tych starych samcy dwa dziesięć, jedenasty rocznik to chcę wymienić i na ich miejsce właśnie wstawić te, te młodsze samczyki do rozpłodu. Więc część, część pójdzie do rozpłodu, a część pójdzie no, do w świat. Także tak to tutaj u mnie wygląda i tutaj mogę kilka tych samczyków Wam zaprezentować, ewentualnie dobrać też do nich samiczki jako i całe pary wysłać, jeśli koledzy są chętni. Także pozdrawiam i możecie tu sobie pozaprezentuję kilka samczyków. No i tutaj w klateczce przyniosłem sobie samczyki, które tutaj zaraz zaprezentuję. Tu mam światło, więc łatwiej mi będzie pokazać, jak one wyglądają. No, w klatce wyglądają w ten sposób, a zaraz je wezmę do ręki. No i tu jest pierwszy samczyk. Jest to rocznik dwa tysiące siedemnaście, osiemnaście osiemdziesiąt, numer obrączki. O, fajnie się pierzy. Dwie lotki ma do zrzucenia. Tak wygląda mocny samiec. On zdrowo się pierzy, widać potężnej budowy. O, tak to, tak samczyk e, wygląda. Tu nawet dwie lotki widzę po kolei zrzuca. Nie wiem, czy to będzie widać. O, w ten sposób. On wydał mi e, na przykład w dwa tysiące osiemnastym roku e, córkę. Teraz musiałbym popatrzeć, ale ona miała koeficjent bardzo fajny, z tego co kojarzę, około czternastu, e, więc, więc super, super po nim leciało. On tak samo wywodzi się z gołębia, który na młode robi, robił pierwsze konkursy, mm, bardzo czołowe. Także jeśli chodzi, ktoś szuka e, gołąbków, które już na młode latają, no to tutaj jest taki, taki samczyk. E, oko, no tak może nie będzie widać. E, także opierzy się w tej chwili, także mocno rozpierzony. No, wypierzy się i będzie gotowy do rozrodu. Także to jest jeden, osiemnaście osiemdziesiąt i tu jest drugi, e, też dwa siedemnaście rocznik, sześćdziesiąt osiem pięćdziesiąt osiem. O, o, ten już troszkę plecy potężne. Tak wygląda.
Też jedna, jedna już lotka do, do wymienienia. Ja gołębiami, które dwa lata, to będą za rok czterolatki, a one nie były w ogóle lotowane na stare. Także takimi gołębiami, które nie były lotowane na stare, to, to ja już nie polotuję. Także, a na rozpłodzie tych par jest dość. A więc jak ktoś, a te co zostaną, to pewnie, pewnie pójdą od razu gdzieś tam do rozpłodowego. Ale jak ktoś chce, tak wygląda drugi. Ten jest glazer, ten jest glazerek. Także w ten sposób tutaj samczyk, samczyk wygląda. No, od razu tutaj zaprezentuję samiczkę. E, samiczka ze Sztoli i e, Van Lunów. Ej, ostrożnie. E, też dwa tysiące siedemnasty rocznik. Tutaj przyniosłem. E, jest to e, ciocia e, drugiego lotnika okręgu i gołąbka, który był piętnasty na wystawie ogólnopolskiej. E, także no super, super gołębie z tego wychodzą. E, ona ma numer pięć jeden, pięć jeden trzydzieści osiem. Jest siostrą gniaździaczką e, samca, który właśnie wydał tego drugiego lotnika okręgu. O, plecka. Super samiczka. Nie jest stara, młoda. Ej, nie wyrywaj się. No, denerwuję się już, że idę ją odnieść. Jeszcze przyniosę jej brata pokazać. Tu jest jej brat. No, jest potężniejszy, no bo to samiec. O, plecy od razu. Ale identyczny, e, te samo, identycznie wygląda. Kolor, wszystko takie same. Numer pięć jeden trzydzieści siedem. E, gniaździak. I on wydał mi tego drugiego lotnika okręgu i piętnastego na wystawie ogólnopolskiej. Sztol Van Loon. No i tyle, no jako już nic więcej nie trzeba mówić. Samczyk dwa siedemnasty rocznik, młody, z bardzo dużymi, tak powiem, perspektywami na przyszłość na pewno. Także o, w ten sposób super, super samczyk, fajnie, fajnie wygląda. O.
O, tam był samczyk osiemnaście osiemdziesiąt i tu samiczka osiemnaście, osiemnaście siedemdziesiąt jeden. O, taka. No, oj, też przyniosłem. Nie wyrywaj się. O, ładnej, ej. Ładnej, ale się wyrywa. Pierzą się ostro te gołębie teraz, więc jakby nie widać do końca ich o, urody. W ten sposób tutaj wygląda ta samiczka. Mocna, potężna samica.